Hej, z tej strony Shadow, witam Was w kolejnym tutorialu i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką babeczkę z koralikami Toho, co będzie Wam potrzebne. Modelina, tak jak na zwykłą babeczkę, ja na podstawę użyję kolor fioletowy S H dwadzieścia, a na górę babeczki użyję Ecri ze Sculpey. Koraliki Toho, moje akurat są takie fioletowo-niebieskie, lekko błyszczące, ale oczywiście kolorystycznie nie musicie używać wszystkiego tak jak ja. Fimo Liquid, foremka do babeczki, haczyk i jakieś takie narzędzie, dzięki któremu będzie Wam łatwiej przyczepiać, e, koraliki do babeczki. Najpierw zaczynamy od zrobienia takiej normalnej babeczki. Jeżeli macie, e, foremkę, to będzie Wam po prostu łatwiej. Jak zrobicie babeczkę, to nie wyciągajcie jej z foremki, bo będzie łatwiej, e, przyklejać koraliki wtedy do góry babeczki. Teraz przyklejam górę babeczki do podstawy. Nie musicie teksturować, e, góry tej babeczki, dlatego że i tak tej tekstury pod koralikami nie będzie widać. I teraz jak już mamy babeczkę, to bierzemy sobie trochę koralików i narzędzie, które pomoże Wam przyklejać koraliki do babeczki. No i oczywiście nasz bardzo pomocny Fimo Liquid. I co teraz trzeba zrobić, to trzeba sobie nanieść trochę, y, Fimo Liquidu na babeczkę i go delikatnie rozsmarować palcem. Oczywiście Fimo Liquid jest po to, żeby koraliki nie odkleiły się po upieczeniu, e, tej babeczki. Bierzemy sobie nasze narzędzie, nawlekamy sobie koralik, chyba że na przykład nie macie takiego narzędzia, to możecie po prostu, e, użyć jakiegoś drucika albo, e, haczyka do modeliny i przyklejamy w miejscu gdzieś, e, na dole, zaczynamy od dołu i tak to będzie mniej więcej wyglądało. Możecie ten koralik trochę wcisnąć do modeliny, ale jak już jest Fimo Liquid, to raczej nie jest to konieczne. Teraz biorę następny koralik i również go przyklejam. I najpierw zrobię okrąg wokół dołu babeczki, a potem będę szła okrężnie w górę. Oczywiście możecie tworzyć różnego rodzaju wzory na takiej babeczce, bo tych koralików Toho jest po prostu od groma, masa kolorów do wyboru i tak dalej. Ja akurat użyję tylko i wyłącznie tych, bo nie mam takiego samego rodzaju w innym kolorze.
Czekaj, co ja mówiłam?
Hello, just me.
No właśnie, Eryk przyszedł i przeszkadza mi w nagrywaniu. Czekaj, co ja chciałam powiedzieć, bo zapomniałam. Czekaj, co ja mówiłam? A, już wiem. Ta babeczka jest bardzo pracochłonna, ale przynajmniej efekt końcowy jest bardzo ładny. I zasłaniasz mi światło. Sit down. A, i tak dopiero sobie teraz pomyślałam, że właściwie skoro ta góra babeczki jest zasłonięta przez koraliki, to możecie użyć jakiejś modeliny ze ścinków, które Wam zostają. Takie, wiecie, które używa się po prostu jako ścinki, takie odpady, coś w tym stylu. No ale ja już zrobiłam taką górę, bo przy tej babeczce troszeczkę widać tą górę, ale jeżeli macie koraliki jednolite, nieprzezroczyste, to możecie użyć właśnie ścinków z modeliny. Babeczka jest skończona, teraz tylko wkładam haczyk, zabezpieczam go za pomocą likwidu i haczyk wkładam w koralik, w który zmieści się oczywiście ten drucik, bo czasami są koraliki, w których się takie druciki duże nie mieszczą. Jeżeli nie chcecie zepsuć babeczki, to po prostu nie wyciągajcie jej z foremki. Ja swojej nie wyciągnę, bo mi się prawdopodobnie przewróci na, na podkładce, natomiast... Natomiast tak mniej więcej będzie wyglądał efekt. Tak jak mówię, ja nie wyciągam z foremki, bo po prostu nie chcę zepsuć koralików. One sobie, one się trochę ślizgają na liquidzie, więc nie będę tego ruszała. Ale w tym tutorialu byłoby to wszystko. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Oprócz tego komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnych tutorialach. Na razie!